Firma zajmuje się produkcją kapeluszy filcowych z włosa króliczego i z owczej wełny. Działamy na polskim rynku od tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego roku jako Skoczowska Fabryka Kapeluszy POLKAP. W tej chwili staramy się wrócić na rynek polski właśnie z naszymi topowymi modelami, czyli jeśli chodzi o kapelusze męskie, to model Dagmar i Duplex oraz kaszkiety wełniane i włosowe. W podstawowych kolorach, czyli w, w kolorze czarnym, grafitowym i szarym. Planujemy także sprzedaż kolekcji damskiej oraz kolekcji myśliwskiej. Jeśli chodzi o branżę kościelną, naszymi klientami są głównie księża oczywiście. Największym zainteresowaniem wśród księży cieszy się obecnie model Dagmar oraz kaszkiet wełniany i kaszkiet włosowy. Jedną z nowości, jaką mamy w tej chwili w sprzedaży, jest kapelusz Rollhood. Jest to kapelusz wełniany z powłoką wodoodporną. Jest to model, który możemy złożyć, włożyć na przykład do torby, potem po wyciągnięciu on zys-, on odzyskuje swój pierwotny kształt. Najczęściej klienci wybierają kapelusze czarne, popielate, grafitowe, różnego rodzaju melanże oraz kolory myśliwskie.